Cześć, to jest Muszkin. Niestety nikt nie napisał ostatnio komentarza, a nagrałem to w środę. Yy, więc niestety, no, pozdrowień dzisiaj nie będzie. Ale tak siedziałem sobie przed... Wybaczcie, wybaczcie, zapomniałem o jednej szczeg- malutkim szczególiku. No, nie za głośno, ale żeby nie było za cicho. No. Dzisiejszy dzień przeznaczymy sobie na... E, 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 ej. Miałem dzisiaj nagrać odcinek, wiesz o tym. Wiesz, że cię spotka za to kara? Tak, właśnie taka. No, dziękuję. Dziękuję ślicznie. To było dla mnie. Jak to Zuzia z rodzinki z D C Studio tak y, kiedyś oglądałem. Powiedziała: mm, a dla mnie? Dziękuję. Też wydawało się jej, że to zwykła teoria spiskowa, a okazało się, że no, no, jednak miała peszka. Mm, tak, potrzebuję wędki i łopaty. Jedna wystarczy w zupełności. Y, po co mi wędka, to chyba nie muszę mówić, a po co mi łopata, to jeszcze drewniana, bo inaczej, bo innej nie potrzebowałem. To również zaraz wyjaśnię. Zamierzam postawić pierwsze ulicę. Na razie to będzie coś prowizorycznego. No, taka ścieżka. No to be- dzisiaj będziemy stawiać ulicę, tak dobrze wam dobrze usłyszeliście. I podwalinę pod ulicę po prostu właśnie robimy. I nie wiem, jak to teraz rozwiązać, ale zaraz pomyślimy nad tym. I generalnie to zrobimy w ten sposób, to ten temat ogarniemy. I wydaje mi się, że to będzie spoko rozwiązanie. Ale nie wiem, czy nic się tutaj nie zestra. Zwłaszcza, że tutaj będziemy musieli troszkę podziałać. I zaraz będę miał popsute narzędzia, niestety, albo istety. A niestety, niestety, owszem. Bo jakże z, ze zniszczonymi narzędziami. Jak można tak z, z czymś takim pracować? Cóż.
Super. Na razie tyle wystarczy. Generalnie przydałoby się pójść do naszej huty, zobaczyć, czy nie ma po prostu... Proszę bardzo, troszkę levela miałem. Jak mógłbym liczyć na level? Oczywiście. Wiem, że mniej niż dziesięć procent, ale do nagrania yy, odcinka powinno no, wystarczyć. Yy, nie mam, nie mogę zrobić kamiennego. Cóż. Zrobimy sobie drewniane w takim razie narzędzia. Yy, sz, yy, szkoda mi pani łopatki. O, wszystko mam. Wszystko, moi drodzy, mam. I oczywiście zamkniemy sobie naszą po prostu hutę i możemy wracać do naszego domu. No, tu jest nasz, nasza melinka niestety. Będą troszkę koślawe, jak nie mam uliczki. Ale może to jakoś kiedyś rozwiążemy. Na razie potrzebujemy coś. Potrzebujemy jakąś podwalinę, no. Podwalinę, tak. I tutaj będzie po prostu biegła nasza ścieżka. I jak to będzie wyglądało? No. Może być w ten sposób. No. O, można tak zrobić, patrzcie. Pięknie, pięknie. Będzie po prostu Dubaj. Dubaj. Tak, to się chyba Dubaj nazywa. I wydaje mi się, że tego, tego i tego nie powinno tutaj być, ale czy mogę teraz? O, mogę! Widzę, że to naprawili. Super.
Twór- Microsoftie, bo Notchowi nie dziękuję, bo Notch już yy, nie robi przy tej grze. Po prostu wam za tą poprawkę dziękuję i jestem z niej po prostu zadowolony. Nie wiem, w której po pojawi się to aktualizacja, ale szacun mordeczki, ale tym razem tu będzie moja ulica i nie wiem, jak ona będzie się nazywała jeszcze. Ale na tym, no, można pomyśleć. Oczywiście poza odcinkami będę sobie łowił rybki, bo nie chcę was z tym po prostu zanudzać. A jakbym wyłowił coś ciekawego, to no, wiem, że nie powinienem tak grać poza odcinkami nad, na tym świecie, ale naprawdę to nie jest nic ciekawego łowienie ryb. Kiedyś ogarniałem ten temat i naprawdę to nie jest po prostu coś, co warto rozpowszechniać. A może akurat byśmy bym coś znalazł ciekawego, wyłowił. Naprawdę, lepiej wolałbym po prostu zrobić, ogarnąć to samemu, jeżeli naprawdę no co, przynajmniej mamy jakąś ulicę. Świetnie. Popsuło mi się narzędzie pracy niestety. Super. Już wiem, że wybucha kolejna mina. I to nie jest... Wiecie co? Ta, już wielu... Wielu mi życzyło, żebym którego dnia zjadł tego grzyba po prostu. No, już się was znam, hejterzy. Halo? Jestem kto? Super. A więc idziemy spać. No, niestety była bomba, wybuchła bomba i ta bomba, prędzej mina jakaś piechotna.
Wiecie, co mnie to obchodzi, że ktoś mnie atakuje? Nic, bo po prostu myślisz, że ja mam tak czas i ochotę z, z tobą walczyć? Ktoś następny? Bo naprawdę, walka ze szkieletami to nie jest dla mnie problem. A jeszcze sobie wezmę mięsko. Widzicie, mia miała być ulica piękna. Ale to sobie po odcinku po prostu y, dokończymy, bo ktoś próbuje mnie udupić. I co? Kościotrupek się pali? Jaka szkoda. No. Nawet nie przyjdę na jego pogrzeb. Nie myślcie sobie. Witaj, pajączku. Pokazać ci coś? No. I mu pokazałem. Dobra. Ja się z wami żegnam. Muszę to naprawić, bo jak widzicie, bardzo dużo było strat. No i cześć.